I pot z niej spływa tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Zaś z rozczesanego jej brzucha bucha. Buch, jak gorąco. Uf, jak gorąco. Puf, jak gorąco. Uf, jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo sipie. A jeszcze para węgiel z nią sypie. Teraz, teraz ty. Wagony do nich podczepiali. Wielkie i ciężkie żelazo. I pełno ludzi w każdym wagonie. A w jednym krowy, a w drugim konie. A w trzecim same grubasy siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. A czwarty wagon pełen bananów. A w piątym stoi sześć fraortetanów. W szóstym armata, o, taka wielka. Pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i safy. W ósmym słoń niedźwiedź i dwie żyrafy. W dziewiątym same tuczone świnie. W dziesiątym kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest czterdzieści. Sam nie wiem, co się w nich jest mieści. Teraz choćby po tysiąc osób. I każdy zjadł tysiąc kotletów. Każdy nie wie, jak się wytężać, to nie udźwignie, taki do ciężar. Nagle gwizd, nagle świt. Para puch, koła w ruch. Najpierw powoli jak to chociaż zarę ruszyła maszyna, maszyna ospale przepchnęła wagon. Chyba dalej nie wiem.